Pierwszy dzień eliminacji do Olimpiady Prawdziwej Pizzy Neapolitańskiej w kategorii profesjonalistów już za nami. Odbył się on w pizzerii Furore w Gliwicach. Piękne miejsce, 26 zawodników i bardzo wysoki poziom. Zresztą zobaczcie sami. Dzisiaj drugi dzień zawodów w kategorii amatorów. Wszystkim uczestnikom grupy Pizza Domowa Przepisy i Porady życzę powodzenia. A jeśli interesuje Cię wydarzenie, zachęcam do podglądania story, które wrzucam z tego właśnie wydarzenia. Pozdrawiam!